Cześć, zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców i niestety buble, które przytrafiły mi się w lipcu. Będą to zarówno produkty kosmetyczne, jak i te, które kosmetykami nie są, więc jakaś rozrywka, gry, seriale i tym podobne. Zapraszam do oglądania. Bardzo standardowo jak na ulubieńców, bo zaczniemy sobie od pielęgnacji i tu produkt, który czekał w mojej szufladzie dość długo, ale kiedy sięgnęłam po niego pierwszy raz, to tak naprawdę został ze mną na dobre. I to jest serum takie rozświetlająco, rozjaśniające z marki By Terry. Z tego co się orientuję, marka ta jest dostępna w Douglasach. To jest coś, co daje Wam efekt na skórze bardzo hollywoodzki. Myślę, że to określenie bardzo trafnie tutaj pasuje. Rozświetla, nawilża, ta cera wygląda od razu bardzo zdrowo. To, że tutaj mamy taki delikatnie złoto-żółty pigment, pozwala też trochę zneutralizować zaczerwienienia, więc tak naprawdę jeżeli mamy dobry dzień, a raczej nasza skóra ma dobry dzień, to można użyć tego serum samodzielnie i robi to trochę efekt bardzo delikatnie kryjącego podkładu, no coś nieziemskiego. Używam tego bardzo często pod podkład, to wygładza jakoś tak skórę, photoshopuje ją, tak jak mówię, delikatnie to rozświetlenie przebija spod podkładu, no coś absolutnie magicznego, sięgam po to bardzo często na warsztatach z dziewczynami i wszystkie się w tym zakochują. Marka, mam wrażenie, że trochę jednak w Polsce mało kojarzona, ale to naprawdę jest coś, co myślę, że warto przetestować. Spróbujcie, zobaczcie sobie jakąś próbkę, może Wam się spodoba. Tu widzę, że ten produkt jest zarówno nawilżający, rozświetlający, jak i właśnie koryguje koloryt skóry. No absolutna petarda i odkrycie ostatniego czasu. Jak widzicie, dozownik tutaj z pompką, więc bardzo wygodnie wszystko się aplikuje. On się też pięknie wchłania, zostawiając taką delikatnie lepką warstwę. Ostatnio na live na Instagramie tłumaczyłam Wam, że lubię, kiedy mogę zastąpić bazę na przykład produktem pielęgnacyjnym i zawsze do tego w makijażu dążę, żeby unikać kolejnych zbędnych warstw makijażu i kiedy mogę to zrobić, to absolutnie to robię. Więc dodatkowa lepkość pozostawiona przez to serum działa trochę jak taki klej pod podkład i to wszystko nie dość, że się pięknie na twarzy rozkłada, to jeszcze dodatkowo ten podkład trzyma. No dla mnie absolutny hit, bardzo serdecznie polecam. Myślę, że okres letni, w którym teraz aktualnie funkcjonujemy, to czas, kiedy wszyscy chciał nie chciał sięgamy po ten produkt, dlatego że jest tak multifunkcyjny, tak uniwersalny w swoim użyciu, że trzeba go po prostu mieć, bez względu na firmę, z jakiej pochodzi. I ja tutaj mam, słuchajcie, aloes oczywiście w żelu marki Miracle Island. To jest marka, która jest dostępna w aptece. Ten żel kupiła mi mama, kiedy zaczął się, wiecie, ten szał z lockdownem i trzeba było sobie robić na przykład preparaty do dezynfekcji rąk. I właśnie w tym celu mama kupiła mi ten aloes. Tutaj mamy 95% Aloesu. Podejrzewam, że są na rynku też lepsze opcje, które mają trochę lepsze składy. Jeżeli znacie takowe, to koniecznie zostawiajcie je w komentarzach, ale co chciałabym tutaj powiedzieć, to to, że aloesu możecie użyć na tak naprawdę mnóstwo sposobów. To jest kosmetyk, który posłuży Wam naprawdę do wszystkiego. Kiedy na przykład opalicie się trochę za bardzo latem, a nie oszukujmy się, wystarczy pójść na spacer, na rower i to słońce jednak gdzieś tam nas muska, czasami trochę za mocno. I wtedy taki aloes jest po prostu przecudownym, chłodzącym, kojącym plastrem, który otula naszą skórę. Dodatkowo bardzo szybko się wchłania, więc no, naprawdę to jest wszystko, czego potrzebujemy w tym momencie. Poza tym ja bardzo często używam go na przykład po pogoleniu, po depilacji, dlatego że właśnie te jego właściwości łagodząco-kojące są bardzo zauważalne. Pokazywałam Wam też na Instagramie ostatnio, jak aloesu można użyć jako właśnie na przykład nawilżającą bazę pod makijaż. Aloes też zostawia troszeczkę lepkości, więc przytrzyma fajnie podkład. Więc jeżeli szukacie czegoś nawilżającego, to aloes naprawdę bardzo spoko. To, do czego ja jeszcze aloesu używam, to jest olejowanie włosów i tego aloesu używam po prostu jako podkładu, czyli jako humektanta. I potem nakładam sobie olej, to wszystko pięknie się maceruje, <laughs> fiksuje na moich włosach i potem wykonuję kolejne etapy olejowania. No, absolutny must have. Często też ostatnio nakładałam go sobie na całą twarz taką bardzo grubą warstwą i mam wrażenie, że to też działa jak taka wchłaniająca się maseczka nawilżająca do skóry. No coś cudownego. Jeżeli jeszcze nie macie w swojej kosmetyczce aloesu, musicie to nadrobić. I jeżeli o włosach mowa, to jak wiecie, wspominałam już wcześniej, że mocniej trochę skupiłam się na swoich włosach w ostatnim czasie, a może nie mocniej, ale bardziej świadomie zaczęłam się przykładać do pielęgnacji. Zawsze dbałam o włosy, ale nigdy nie wiedziałam tak naprawdę, czego im potrzeba. Nie umiałam czytać tych oznak, które mi gdzieś tam włosy wysyłają, czyli przez co się puszczą, przez co się kołtunią, dlaczego czasami się strączkują. I tutaj bardzo pomocna okazała się ta zasada PEH, o której możecie poczytać sobie więcej w internecie. Na Facebooku macie grupy włosomaniacy, włosing, na których dziewczyny dzielą się naprawdę swoją ogromną wiedzą na temat włosów, produktów, tego jak te włosy pielęgnować w zależności od rodzaju włosów, które posiadacie. I na początku drogi te grupy były dla mnie naprawdę skarbnicą wiedzy. I właśnie na jednej z grup, albo podejrzewam, że na obu, pojawiały się posty, zachwyty wręcz na temat maseczki, która niedawno trafiła do drogerii. To jest maseczka marki Gliss Kur, maseczka emolientowo-proteinowa i przy moich średnioporowatych włosach ta maseczka robi po prostu efekt wow. Przetestowałam w ostatnim czasie naprawdę całe mnóstwo różnych kosmetyków do włosów, żeby zobaczyć, co im służy, co niekoniecznie.
I to jest coś, do czego na pewno będę bardzo chętnie powracać, tak jak na przykład do tych maseczek z Garniera owocowych. Można jej używać na różne sposoby, ze spłukaniem, bez spłukania, to też musicie przetestować, co u Was się najlepiej sprawdzi, ale ona przepięknie dociąża, trochę tak jakby nadbudowuje te włosy, one się robią takie mięsiste, nie obciąża ich, no jestem absolutnie zakochana, dodatkowo przepięknie pachnie, ja na to zawsze zwracam uwagę, także przy moich średnio porowatych włosach jeszcze raz to podkreślę, ta różowa sprawdza się fenomenalnie, ale poczytajcie, która z gamy będzie Wam służyła najlepiej. Naprawdę efekt wow. W ostatnim czasie trafiłam też niestety na bubla, którym już się zdążyłam Wam podzielić na Instagramie, ale wierzę, że są tutaj osoby, które Instagrama nie posiadają, więc chciałabym niestety przestrzec Was przed produktem, który niedawno wydała Huda dla marki Wishful, czyli tej marki pielęgnacyjnej, i to jest balsam do demakijażu. Ja już takie produkty znam, używałam tego rodzaju produktów do demakijażu i przyznam szczerze, że naprawdę bardzo fajnie się u mnie sprawdzały, dlatego z pewną dozą optymizmu podeszłam do tej nowości, ale niestety to, co to masło do demakijażu zrobiło z moją skórą już po kilku dniach, było naprawdę nie do opisania. Wystarczyła tak naprawdę doba na to, żeby na mojej skórze pojawiło się całe mnóstwo niedoskonałości. I potem próbowałam dać temu czemuś jeszcze szansę i używać tego tylko do demakijażu oczu, żeby to po prostu zużyć. Ale słuchajcie, okazuje się, że nawet w tych miejscach, gdzie tego masła użyłam, po prostu pojawiały się kolejne niespodzianki. Możecie wierzyć albo nie, ale rozmawiałam na temat tego masła z wieloma osobami, które gdzieś tam już je przetestowały i wszystkie osoby mają bardzo podobne doświadczenia, więc jest w nim coś dziwnego. Kosmetyk bardzo mocno perfumowany, kojarzy mi się z kremami Nivea, ten zapach, który tutaj w słoiczku zastaniecie. Produkt też drogi, no ale nie wiem, coś tu po prostu w tym składzie musi być mocno zapychającego, skoro naprawdę wystarczy jeden dzień na to, żeby Wasza skóra się tak bardzo zapchała. Ja tutaj nadmienię, że zawsze skórę czyszczę dwuetapowo, dlatego że właśnie takie zapychanie można zaobserwować, kiedy Wasz produkt do mycia twarzy jest za tłusty i niczym go ze skóry nie usuniecie. Wtedy po prostu wszystko się na twarzy zakleja. No ale ja naprawdę próbowałam tutaj dawać mu wiele razy szansę, doczyszczałam zawsze skórę jeszcze, żeby pozbyć się właśnie tej tłustej warstwy. Absolutnie nic się nie sprawdziło, za każdym razem dokładnie ta sama reakcja. A muszę przyznać, że moja skóra jest dość odporna, jeżeli chodzi o nowe produkty i naprawdę mało co robi mi na skórze takie kuku jak to, więc ja szczerze odradzam, jest na rynku mnóstwo tańszych alternatyw dla tego, więc dla samej marki absolutnie nie opłaca się w to inwestować.
Straszne to jest, po prostu straszne. Ale wróćmy już do pozytywnych zaskoczeń i tutaj koniecznie muszę powiedzieć o produkcie, który jakiś czas temu trafił do mojej kosmetyczki. Powiem szczerze, że długo się nad nim zastanawiałam. Ja w ogóle nad kosmetykami zastanawiam się dość długo, dlatego że mam ich po prostu bardzo dużo i jeżeli już coś kupuję, to musi to być po prostu coś, czego wiem, że w moim składzie nie ma. I tak dokładnie było z kremem CC z marki It Cosmetics. To jest marka, która całkiem niedawno trafiła na polski rynek, aczkolwiek te produkty są bardzo mocno już rozpoznawalne na całym świecie. Głównie chyba właśnie ten, który tutaj trzymam przed Wami, czyli ten krem CC. To jest taki bestseller tej marki. I zdecydowanie uważam, że na to zasługuje, dlatego że takich produktów na rynku jest, myślę, niewiele. Takich, które łączą w sobie cechy produktu nawilżającego, pielęgnacyjnego, takiego, który ma przede wszystkim w końcu SPF 50 i coś, co naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze kryje. To jest coś, co myślę, że bardzo pozytywnie zaskoczy wszystkie osoby, które lubią ujednoliconą taką skórę, nawilżoną. Po prostu osoby, które lubią dość mocne krycie, ale też przy okazji chciałyby trochę bardziej pielęgnować swoją skórę. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, bo się już tak zapętliłam, że nie wiem, co powiedziałam. W każdym razie ja naprawdę ogromnie doceniam to, że on przepięknie kryje, daje takie przyjemne uczucie nawilżenia, absolutnie nie czuć żadnego niekomfortowego ściągnięcia, bo bardzo często niestety krycie wysokie idzie w parze z takim dyskomfortem na skórze. Tu absolutnie tego nie ma. Ja czasami, kiedy chcę sobie jakby zbudować jeszcze więcej krycia albo trwałości, dorzucam do niego po prostu pompkę innego podkładu, który posiada właśnie takie cechy i to się u mnie sprawdza rewelacyjnie. Ja mam odcień Light i tutaj cieszę się bardzo, że wcześniej w drogerii sprawdziłam sobie kolory na skórze, dlatego że chciałam go wcześniej zamówić przez internet, bo była po prostu promocja na niego, ale na 100% kupiłabym za ciemny i właśnie Light wcale nie jest taki jasny, jak mogłoby się to wydawać. Więc polecam wcześniej sprawdzić sobie te kolory. Ma tutaj dodatkowo aplikator w formie pompki, więc jest to bardzo higieniczne, bardzo wygodne. Jest dość gęsty, ale też wydajny, więc no naprawdę moim zdaniem musicie to przetestować. Teoretycznie jest to produkt taki anti-aging, natomiast ja jakoś tak, wiecie, nie zawsze stosuję się do tego, co sugeruje producent. Bardzo często można się mile zaskoczyć właśnie mając takie podejście. I pomimo, że jest to produkt właśnie taki skierowany dla osób, które już mają taką cerę dojrzałą, to ja, mając 29 lat, bardzo, bardzo jestem ucieszona, że sobie przetestowałam ten produkt. Używam go obecnie na co dzień. Cieszę się właśnie, że tutaj jest ten SPF 50. Oczywiście trzeba te filtry w ciągu dnia dokładać, żeby to miało ręce i nogi i marzę o takim filtrze, który byłby na przykład w formie takiej mgiełki albo aerozolu i można by było bez zniszczenia makijażu takiego filtra po prostu na skórę dołożyć. Więc jeżeli znacie taki produkt, to będę Wam bardzo wdzięczna za rekomendację. Przyznam szczerze, że ostatnio w internecie widziałam tylko jedno takie cudo i słuchajcie, taka mała buteleczka kosztowała 256 zł. Więc no trochę dużo i nie chciałabym chyba tyle wydawać na w ogóle żaden kosmetyk. Ja jestem dość... Jestem sknerusem, jeżeli chodzi o kosmetyki. Naprawdę, jeżeli na coś mam wydać 256 zł, to to musi być coś niezastąpionego, więc dajcie znać, czy po prostu znacie coś, co ma SPF 50 i da się po prostu tym spryskać twarz, nawet mając makijaż. Także no ja od siebie naprawdę bardzo serdecznie polecam. To ostatnimi czasy wypiera u mnie wszystkie podkłady. Kocham. Teraz o kosmetyku, który sprawił, że po prostu dostałam od Was całe mnóstwo wiadomości na Instagramie z zapytaniem, co to jest, co Ci tam tak na tych powiekach błyszczy, iskrzy i wszelkie tego typu określenia. To jest, słuchajcie, pigment i on tutaj w tym zestawieniu ulubieńców miesiąca musi się absolutnie pojawić. Marka Various Pigments i odcień VP148. Jak wiecie, ja pigmenty uwielbiam i tak naprawdę mając ich tyle, niewiele jest mnie w stanie już zaskoczyć. Natomiast ten odcień jest po prostu przeboski i czegoś takiego w moich zasobach mi brakowało. Mamy tu odcienie złota, mamy tutaj trochę różu i delikatna taka limoneczka, powiedziałabym, że tu delikatnie prześwituje, aczkolwiek bardzo subtelnie, dlatego moim zdaniem nawet w makijażach ślubnych można ten pigment przemycić. Możecie go zobaczyć właśnie w moim ostatnim filmie na kanale, tam miałam go na powiekach. Coś przewspaniałego, nawet najprostszy makijaż tym pigmentem możecie w kilka sekund odmienić i zrobić efekt wow. Polecam bardzo serdecznie. Myślę, że chyba najlepiej po prostu będzie, jeżeli właśnie zobaczycie po prostu jak wygląda na powiekach. Coś wspaniałego. W mojej kosmetyczce mam kilka takich kosmetyków, po które sięgam nieustannie. I wcale nie są to, słuchajcie, drogie kosmetyki. Moja kosmetyczka to tak naprawdę zbieranina wszystkiego, ale jeżeli miałabym gdzieś tam określić się, czy więcej mam tych produktów z marek droższych, czy z tańszych, to zdecydowanie przeważałyby marki drogeryjne. I takim właśnie nieśmiałym odkryciem drogeryjnym jest dla mnie ta paletka, o której teraz. To jest paleta rozświetlaczy Glow Palette z marki Bell. Bardzo niedoceniony, mam wrażenie, produkt, dlatego że często jeżeli mowa o rozświetlaczach, no to tak naprawdę furorę robią tylko, wiecie, takie fest rozświetlacze, które widać z kosmosu. Natomiast są też osoby, które rozświetlaczy nie lubią w takiej ilości, w takiej intensywności i to też jest ok.
I to właśnie myślę dla Was jest ta paleta rozświetlaczy. Jak widzicie, jedna strona jest już praktycznie zdenkowana, bo to właśnie tę stronę pokochałam tak bardzo. Ja tych rozświetlaczy używam zarówno na twarzy, jak i przemycam je sobie na powiekach. Kiedy na przykład mam taki dzień, że nic mi się nie chce robić, no to wtedy taki rozświetlacz aplikuję sobie na całą powiekę i robi to robotę. One to wykończenie mają satynowe, dzięki czemu nie walą po oczach. I myślę, że jest to idealna opcja dla osób, które właśnie potrzebują czegoś subtelnego, takiego biznesowego, coś po prostu niesamowitego. Może to nie robi szału, kiedy teraz to swatchuję, bo wygląda to po prostu jak jasny cień satynowy, ale mam ten rozświetlacz dzisiaj na twarzy i słuchajcie, no moim zdaniem wygląda super. Oczywiście częściej używam tej strony ze złotem, ale często też po prostu dużym pędzlem mieszałam sobie jedną i drugą połówkę i wychodziło naprawdę coś bardzo, bardzo ciekawego. Z tego, co się orientuję, widziałam je ostatnio w Biedronce, więc jeżeli chcielibyście je przetestować, to ja od siebie naprawdę bardzo, bardzo polecam. Nie osobom, które lubią właśnie takie intensywne rozświetlacze, bo to zdecydowanie będzie dla Was za mało, ale jeżeli lubicie coś lekko przygaszonego, coś, co trochę rozświetla, no to to jest naprawdę must have. Był bubel pielęgnacyjny, teraz czas na bubel z kolorówki. To niestety jest dla mnie niemiłe zaskoczenie, dlatego że muszę powiedzieć, że tę markę bardzo lubię. Na tle innych marek kolorowych wydaje mi się, że wyróżnia się naprawdę bardzo wysoką jakością produktów i każda nowość tak naprawdę zachwyca. No ale tutaj ewidentnie coś nie pykło i to jest, słuchajcie, bronzer marki Nabla. No przepiękny, kiedy na niego po prostu patrzymy, to już samo tłoczenie robi wrażenie i taka dokładnie była moja reakcja, wow. Natomiast kiedy go użyłam kilka razy, no to niestety ten efekt znika. To ma przedziwną konsystencję, taką lekko kremową. No i niestety mam wrażenie, że właśnie przez to tak naprawdę ciężko ten produkt na skórę zaaplikować. Można tym pędzlem po prostu po tym opakowaniu jeździć i jeździć i tak naprawdę nadal na skórze nic nie widać. Więc no coś tu ewidentnie nie zagrało, jeżeli chodzi o samą formułę, albo no nie wiem, ja po prostu nie potrafię znaleźć na niego sposobu, nawet aplikowanie na, wiecie, jakąś trochę bardziej mokrą podstawę tutaj absolutnie się nie sprawdziło. Odcień, który mam, to jest ambra, taki trochę ciepły kolor bronzera, ale nadal stonowany, taka mleczna, ciepła czekolada, no ale Żeby on się chociaż chciał na skórę nałożyć. Tu po prostu zrobić to jest bardzo trudno. Więc no ja od siebie niestety nie mogę polecić. Są takie kosmetyki, które właśnie wyglądają, ale na wyglądzie niestety się kończy. To jest właśnie ten przypadek. Na początku filmu powiedziałam, że nie będzie to film zorientowany tylko na kosmetyki, pojawią się też polecenia takie rozrywkowe i tutaj bardzo chciałabym zachęcić Was do przetestowania planszówki, która nazywa się Catan. To jest planszówka, w którą możecie grać z trzema osobami, czyli łącznie może być 4 graczy, chyba że dorzucicie sobie dodatki. To jest bardzo fajne, że dodatki pozwalają też zwiększyć ilość graczy. I ja teraz sama zasadzam się na kolejny dodatek, dzięki czemu będzie można grać na przykład w 6 osób, bo tyle przeważnie osób u nas chce w planszówki grać. Gra, która wymaga logicznego myślenia, logistycznego podejścia, jeżeli chodzi o właśnie zbieranie surowców i na początku wybieranie pól. Tutaj na ekranie wyświetlam Wam, jak wygląda ta planszówka, jak wygląda mniej więcej rozgrywka, chociaż myślę, że najlepiej po prostu jest w tę grę zagrać. To jest gra, która, myślę, rozwija też Wasze umiejętności społeczne, dlatego że często trzeba z innymi graczami gdzieś tam się porozumiewać, próbować wymieniać tymi surowcami, które posiadacie. Rozgrywka jest dość krótka, bo wydaje mi się, że zajmuje około godziny, natomiast nigdy na tej jednej rozgrywce się nie kończy. Naprawdę jest to moje takie top 3 wszystkich planszówek, w jakie kiedykolwiek grałam, więc bardzo serdecznie Wam polecam, jeżeli szukacie czegoś na wspólne wieczory ze znajomymi, to Catan to jest zdecydowanie planszówka, w którą warto zagrać. Teraz słuchajcie, będzie o grze, którą musicie sobie jednak odpalić na konsoli i tu myślę, że śmiało mogę przyznać, że ja graczem absolutnie nie jestem, ale mój mąż próbuje mnie od lat już przekonać do grania chociażby na komputerze albo na konsoli. Zawsze wynajduje jakieś tytuły, w które ma nadzieję, że się wciągnę, ostatecznie po prostu kończy się fiaskiem. Mało co jest w stanie mnie zainteresować. Mam wrażenie, że bardzo mało na rynku gier jest takich tytułów, które są w stanie przykuć uwagę kobiet. Może tak to określę. I jednym z takich tytułów była na przykład gra Detroit, ale ostatnio właśnie Arni włączył mi grę, która nazywa się Erica. I to jest gra, o której właśnie marzyłam. Gra, w której ja podejmuję decyzję, a tak naprawdę gra jest filmem i to od Was zależy, co potoczy się dalej. Jeżeli oglądaliście taki odcinek specjalny Black Mirror na Netflixie, to to jest coś bardzo podobnego, tylko w Erice macie dużo więcej możliwości, interakcji, tego, co w tej grze się zadzieje. Jest trochę więcej, no nie akcji, ale interakcji z przedmiotami, które są w filmie. Historia również bardzo taka ciekawa, angażująca. Nie ma tam, wiecie, strzelania pistoletem, bo ja absolutnie po prostu jak już przychodzi do strzelania, no to odpadam, bo ja nie potrafię tak szybko tego wszystkiego robić, zanim się obejrzę, już mnie ktoś zastrzeli i po prostu mnie to nudzi. Więc bardzo serdecznie polecam, jeżeli chcecie skorzystać z konsoli waszego męża na przykład, albo faceta, albo brata, cokolwiek, to Erica to jest naprawdę bardzo ciekawy tytuł, który może Wam pokazać, że gry też są ciekawe. <laughs> Myślę, że mogę tak stwierdzić w końcu, że no, znalazłam w końcu grę, w której mogę powiedzieć, że okej, rozumiem Cię teraz. Aczkolwiek nie do końca, dlatego że Arni gra w zupełnie inne gry. No ale tak, myślę, że jeżeli szukacie czegoś kobiecego, to to jest taki tytuł, na który warto zwrócić uwagę. W tym miesiącu to już niestety wszystko, ale mam nadzieję, że zobaczyliście tutaj dzisiaj coś ciekawego, co być może będziecie chcieli sami przetestować. Dajcie koniecznie znać, co u Was się w lipcu sprawdziło albo w ogóle w tych ostatnich miesiącach, zarówno jeżeli chodzi o produkty kosmetyczne, jak i na przykład produkcje serialowe, filmowe. Właśnie w ostatnim czasie w ogóle nie mogę trafić na żaden fajny film. Nie wiem, jakiś taki zastój ogólny panuje, mam wrażenie. I to nie chodzi nawet o to, że nic w ostatnim czasie się nie kręciło ze względu na sytuację na świecie, ale jakoś tak, nie wiem. Dajcie znać, czekam na Wasze komentarze. Buziaki, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!